Mam maluszka jakiegoś. Bo znowu się okaże sześćdziesiąt dziewięć centymetrów. Nie, o, pierwszy raz takiego maluszka. A, pięknie. Uderzył w moją przynętę i płynął w moją stronę. Na... Dopiero po chwili się skapłem, że to branie. No, cwaniaszek malutki. Ach. Mm. Mam nadzieję, że się nie skąpię. A raczej uciec mu nie pozwolę. Może, że się odczepi. Już chyba się wyszalał. Ha, pierwszy raz takiego malucha złapałem. Przymierzę go. No, sześćdziesiąt centymetrów. Ale w porównaniu do całej reszty to jest malutki. Ale fajnie, że wziął. A, no nie wyrywaj mi się tu teraz. Chciałem cię pokazać jakoś. Już, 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 już. Spokojony. Czuję, że chcę, chcę z powrotem do wody.
Cześć, witamy Was wszystkich serdecznie. Na początek pokażemy Wam szczupaczka z miejscówki, którą pokazywałem często w tamtym roku. Byliśmy w tym roku na tym miejscu dwa razy, zaowocowało to za drugim razem szczupaczkiem. Drugi nam się spiął, więc pierwszego pokażemy.
Jest szczupaczek. Masz tutaj te. Masz.
Nie, nie potrzebuję.
Nie?
Nie, mały jest ten szczupaczek. Weź odczep. No mały, ja nie wiem czy mały.
No, mały nie jest.
Tak jak patrzeć, to już ma powyżej siedemdziesięciu, osiemdziesiąt centymetrów.
Więcej, wyżej, no.
siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt.
O!
Kurde, silny.
No.
Bardzo ładny, nie?
Bardzo ładny.
Wiem, że tu chodzi.
Hmm?
Nie zrobił. To było widać, że spacerował.
Czyli teraz już nie zaatakuje.
Ten nie, ale ich może być para, oni tu mają kryjówkę. Tam jeszcze okonia widziałem.
Ja rzucam za okoniem.
Masz ładną grzyweczkę.
Dobra.
I cały czas musisz robić tak jak ja rzucę.
No to
Jak już zauważyliście, mam nowy multiplikator yy, wysokoprofilowy. Kupiłem specjalnie wysokoprofilowy, ponieważ zacząłem rzucać troszkę większymi przynętami, takimi jak Fatso czternaście, Drzeka osiemnaście i slidery z Savagera, yy, które mają po osiemnaście dwadzieścia centymetrów i ważą około siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu gram. Yy, zaowocowało to paroma fajnymi szczupaczkami. Jednego pokażę wam, niestety nagranie jest z telefonu, ale myślę, że będzie wam się podobało. Zobaczcie sobie. Specjalnie podpinam.
płynął w Darka stronę ten szczupak. <laughs> A może to jest już jakieś, którego już znaleźliśmy?
Tak, w plecaku, w plecaku, najpierw z plecaka mi wyciągnij, to susełka będzie.
Masz.
Dziękuję.
To pięćdziesiąt parę będzie miał, co?
Ile? No.
A, o, ja wiem, ja wiem, idź. <laughs> Ja wiem.
Bo się jeszcze boi.
No jeszcze ma dużo siły to.
<laughs> Bo się jeszcze trochę boi. Piękny. Już widać. Ale dziwny. <laughs> Prawda?
Oj, oj. Patrz, patrz, patrz.
Je. Uciekł, nagle po prostu uciekł, nie? Co tu się dzieje?
Siły ma w chuj.
Ile on może mieć?
Mega silny. No nie wiem, może koło osiemdziesięciu nawet paru.
No.
Ale, ale widzę, widzę co robi, to się tak boję, że mi spierdoli, bo jak spierdoli o kamienie, to uciekł.
No.
Odepnie się. Za dużo ludzi dostanie się odepnie.
No. Pomóc ci.
Dobra. O.
Niesamowity.
Oszalał, no.
<laughs> Po prostu płynął w Darka stronę. Szkoda, że tego nie nagrałam.
Teraz kamery, nie? A. Pompu, pompu.
Niesamowity. Ci, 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 ci. <laughs> To zawsze pomaga. Ale piękny. Jest.
Trzymaj wędkę szybko, szybko, szybko. Ale nie, nie zabieraj jej za szybko. O! Jest.
O.
Szczupaczek.
<laughs> Przepiękny. Również obdarty troszkę przez statek lub przez jakąś Godzillę tutaj atakującą. Przy, przyłóż ją do wędki. Ją. Nie wiem, czemu tak zgadłam.
No to już ją.
pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, dwa.
Ile?
osiemdziesiąt jeden, dwa. Ładny, nie?
Bardzo.
No tutaj jest szarpnięty chyba za tą śrubkę.
No. Ale ja to nagrywam, nie robię zdjęcia. Pięknie.
Możesz zrobić zdjęcie.
No.
No. cztery kilo.
No.
To jest waga. No, cztery kilo.
Tak? Ja nie chcę go. <laughs> Jak ja takiego bym złapała, to z chęcią, ale wiesz.
Którego tak dawno nie łapałem. O, tuż to chyba musisz mieć.
To te nieszczęsne pokrzywy, które kiedyś na depo... Nie pokrzywy, tylko chwasty. Właśnie. <laughs> I już wiem, że podbierak robi się poziomo. Masz biedronkę na głowie. Odpływa. <laughs>
Cóż, co mogę powiedzieć o moim nowym multiplikatorze? Jak zauważyliście, różni się on od poprzedniego. Jest przede wszystkim wysokoprofilowy. Do tego był dosyć tani, siedemdziesiąt siedem euro, co uważam no, za taniochę. No i dlatego, że był tani, jest do dupy. Wytrzymał ze mną trzy tygodnie, byłem z nim może z dziesięć piętnaście razy na rybach, klęknął. Co mogę o nim więcej powiedzieć? Nie kupujcie go. <laughs> Ja wracam po wędkę spinningową do domu i jak widzicie, jest rano. Zacząłem łowienie. Miałem podejście jednego szczupaka, niestety wystraszył się, zobaczył mnie po prostu, był bardzo blisko mnie, bardzo ładny szczupak, około osiemdziesiąt centymetrów. Cofnął się. Wracamy po spinning, będziemy przechytrzać inne szczupaczki, może tego samego nam się uda i ewentualnie jakieś okonki, bo widziałem ich stada całe. Na razie to wszystko, oglądajcie dalej. Wziął mi stąd, drugi już nie weźmie.
Takie maluszki skubią. Dobra i tyle. Stanął mi statka okonków, ale małe.